Ostatni film na czerwiec, znaczy ostatnia część czerwca, jaką tu mamy, film Oskiego na Megakota. Twórca Oski wypuszcza film na Megakota i jego kanał wystrzelił, znaczy kanał, film wystrzelił i sprawa Megakota nabrała rozgłosu.
Tak.
Sprawa obrzydliwa, sprawa kurwa naprawdę warta uwagi. No i tak trochę płonne nadzieje, daremny trudno, bo z Megakotem nikt nic dalej nie zrobił, a tam jest w czym pogrzebać.
No nie no, Goniec jeszcze później y, tam y, też robił materiał na Megakota, ale to bardzo dobrze pokazuje, że jego temat jest na tyle kontrowersyjny, że za bardzo chyba nikt nie chce się w tym zagłębiać, bo Oski na tamten moment w zasadzie człowiek znikąd.
Tak.
I walnął taką bombę, że no już później było ciężko to przebić.
On, on miał wyświetlenia na moim poziomie. Jak ja patrzyłem, jak wychodził ten film z Megakotem, jak on miał jeszcze czterdzieści tysięcy wyświetleń, to on miał wyświetlenia na moim poziomie po trzy cztery tysiące wyświetleń. Nagle to mu jebło.